Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: Co jest napisane w prawie? Jak czytasz? On rzekł: Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: A kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: Pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo Lewita, gdy przyszedł na to miejsce i zobaczył go, minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył i wzruszył się głęboko, podszedł do niego, opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: Miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: Ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: Idź i ty czyń podobnie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźcie. Przyjaźnimy się ze świętą Ritą i po raz kolejny myślę, że mnie tu sprowadziła. Bardzo dobrze wspominam 15 sierpnia zeszłego roku, wielkie życzliwe przyjęcie i bardzo pragnąłem kolejny raz być z wami. Cieszę się. Słuchajcie, można zbudować dzisiejsze kazanie dość w prosty sposób i będzie to prawdą, że Pan Jezus leczy nasze rany, że jestem miłosiernym Samarytaninem, który podchodzi do ludzi, którzy noszą w sobie skutki przemocy, podchodzi do ludzi, którzy sami sobie zadali rany przez lenistwo, przez nieczystość, przez gniew. Podchodzi do ludzi, którzy mieli bardzo trudne dzieciństwo i z dzieciństwa wyciągnęli, czy wyszli z dzieciństwa z ogromnymi ranami na psychice.
może nawet i na ciele. I Pan Jezus chce to uzdrawiać, to jest prawda, ale ja się odwołam do doświadczenia wielu ludzi, którzy opowiadają: modlę się, staram się, nawet chodzę na psychoterapię, stosuję wiele godziwych, dobrych środków, a one mi nie pomagają. Ta rana wydaje się być nieuleczalna. Nieuleczalna. Chcę się odwołać do doświadczenia takich osób i zadać pytanie, czy ta rana rzeczywiście, czy są takie rany na naszym sercu, które rzeczywiście mogą być nieuleczalne. Brałem udział, co mnie bardzo cieszy i doświadczenie dużo mi dało, przygotowań do beatyfikacji sióstr męczenniczek we Wrocławiu. Część z Was wie, 11 czerwca właśnie była beatyfikacja siostry Paschalis i 9 jej towarzyszek. Bardzo mocno się zaangażowałem całym zespołem. Modliliśmy się 11 czerwca, zwłaszcza przez wstawiennictwo tych błogosławionych o uzdrowienie ze skutków przemocy. I tak też, na razie powiem to w stronie biernej, zostało rozeznane, że siostry męczenniczki elżbietańskie mogą się wstawiać za te sprawy, uzdrowienie i uwolnienie od skutków przemocy różnej, również seksualnej. Zapytałem siostry już po beatyfikacji, która bardzo mocno była odpowiedzialna za kształt tej beatyfikacji i uroczystości, dlaczego akurat i skąd to rozeznanie, żeby prosić te akurat siostry o te intencje. Mówię to w kontekście na przykład świętej Rity, która ma tą swoją jakby działkę, tą swoją specjalność, jest świętą od spraw beznadziejnych. Dlaczego te beatyfikowane siostry elżbietanki miałyby szczególnie być orędowniczkami w sprawach przemocy, doświadczenia przemocy? I siostra odpowiedziała mi kapitalną rzecz, która mnie zachwyciła. Oprócz tego, że przyczyniła się do tego opatrzność Boża, powstał jakiś człowiek znikąd, zjawił się i podpowiedział, a może byśmy się modlili właśnie o uzdrowienie skutków przemocy, bo siostry same doznały tej przemocy. Kto nie wie, to tłumaczę. W 1945 roku, gdy Armia Czerwona przechodziła ze wschodu na zachód i wszystko, co związane z Rzeszą, z Trzecią Rzeszą, wszystko co niemieckie, mieli nawet nakaz, żeby z wielką brutalnością niszczyć i znacie też niestety tę historię wykorzystań seksualnych, jak Armia Czerwona zachowywała się, jak traktowała zdobywane tereny. I to dopadło również siostry męczenniczki, powiem eufemizmem, bo tu są dzieci. Niektóre z tych sióstr nawet 30-krotnie zostały wykorzystane. To mam właśnie na myśli, tak wykorzystane w bardzo brutalny sposób.
Nie oszczędzano 80-latek, 90-latek niepełnosprawnych. Tak byli brutalni czerwonoarmiści. Te 10 sióstr zostało zabitych po ogromnym wykorzystaniu, po ogromnym doświadczeniu przemocy. I właśnie dlatego, opowiada mi ta siostra, i właśnie dlatego one mogą się wstawiać za nami w tych sprawach. Bo one tu doznały ran. I właśnie tam, gdzie doznały ran, one mogą nam najbardziej pomóc. I teraz staję nie jako ten, który teoretyzuje, tylko jako praktyk, ten, który się modli nad ludźmi w różnych okolicznościach. I powiem wam, jak wielkiej potęgi, jak wielkiej mocy doznałem i doświadczam przez wstawiennictwo tych 10 sióstr w sprawach właśnie wykorzystań i przemocy. I widząc owoce ich wstawiennictwa, właśnie zrodziło mi się pytanie, skąd takie rozeznanie, żeby ich prosić o pomoc w sprawach wykorzystań różnych i przemocy. I zaczęło to mi się tutaj jakieś kulki łączyć w głowie i zacząłem rozumieć, że z siostrami 10 Elżbietankami jest podobnie jak ze świętą Ritą. Zaczęło mi się to łączyć w głowie i zrozumiałem. Zobaczcie, święta Rita miała podobną historię związaną z tą działką, tą domeną, tą swoją specjalnością, bo ona jest świętą od spraw beznadziejnych. Sama przeżywała rozpaczliwe sytuacje, sama zna smak rozpaczy. Kto ją zna, wie, jakiego męża miała, ile jej krwi napsuł, jak bardzo wycierpiała wiele od swoich synów, od ówczesnych zwyczajów związanych z zemstami, z wojnami między rodami. Ona zna smak niepokoju, śmierci swoich dzieci. I to nie jest tak, że ona od razu wszystko przyjmowała z pokorą i od razu z radością przyjmowała swój krzyż. Nie, ona przeszła rozpaczliwe stany emocjonalne. I właśnie dlatego, że tu została zraniona i właśnie dlatego, że przeżyła te wielkie dramaty, jest wielką świętą od tych spraw beznadziejnych. Tam, gdzie została zraniona, tam jest mocna. Mam nadzieję, że już zaczynacie rozumieć, drodzy, tam, gdzie my zostaliśmy zranieni, tam moc Boża najbardziej może się rozlać. Miejsca zranione mogą być najbardziej chłonne na łaskę. Miejsca najsłabsze mogą być przestrzenią największej mocy Bożej. I możliwe, że ktoś jeszcze nie rozumie, że doświadcza przemocy, ma jakąś ogromną ranę na swoim sercu, która wydaje się być nieuleczalna, ponieważ Pan Bóg ma wielki plan związany właśnie z tą raną. I może wielkie rzeczy uczynić za sprawą właśnie tej rany. Gdyby jej nie było, nie byłoby, gdyby nie było tych ran na sercu Rity, nie byłoby tak wielkiej orędowniczki. Gdyby nie było tego potwornego, okropnego zła, Armii Czerwonej i wszystkich brutalności, które oni dokonali, nie byłoby też wielkości beatyfikacji sióstr męczenniczek. Pan Bóg ma plan na rany naszego serca. Jan Paweł II jeszcze niech nam do tego pewnego witraża dołoży się, przepraszam, język polski, trudna mowa. On powiedział takie słowa, nie zacytuję go dosłownie, ale to mniej więcej brzmiało tak. Gdy doświadczamy sytuacji granicznych, gdy życie daje w kość, to niewierzący znajdują w takich sytuacjach bezsens. A mówi dalej, ale wierzący znajduje. I pewnie byśmy dokończyli, że Jan Paweł II powiedział sens, a on tego nie powiedział. Jakoś by nam pasowało, było jakąś taką przeciwwagą, jakąś kontrastem, a on mówi mniej więcej tak, uwaga. Gdy w sytuacjach granicznych, bardzo trudnych, niewierzący znajduje bezsens, tam wierzący znajduje nadzieję zmartwychwstania. Nadzieję zmartwychwstania. Wiele naszych ran może być jeszcze nieuleczalnych, nie tylko dlatego, że my po prostu nie dajemy Mu ich uleczyć. To też jest ważne, żeby pozwolić Bogu je uleczyć. Mam nadzieję, że to rozumiecie, że możemy przeszkadzać Bogu w wyleczeniu, że możemy nigdy do lekarza nie pójść i On nas nie uleczy, a jak pójdziemy, to zaraz Mu narzucamy swój sposób wyleczenia, jak to czasami bywa u niektórych lekarzy. Panie doktorze, proszę mi przepisać to, to i to i to. I leczyć mnie w ten i ten, ten sposób. Jak lekarz ma inny pomysł, to się ktoś denerwuje, bo lekarz mnie nie rozumie. Ja wiem, co mi najlepiej pomoże. Mam nadzieję, że to rozumiecie, ale tu teraz mi chodzi o taką sytuację, w której trzeba zaakceptować, że może niektóre rany pojawiły się bardzo opatrznościowo w naszym życiu i są na naszym sercu i nie będą szybko wyleczone. I zdają się być nieuleczalne, bo może są aż tak głębokie, bo to nie tylko rana, ale może i krater na sercu. I ktoś może już traci nadzieję, czy w ogóle da się cośkolwiek z tym zrobić na sercu. A wtedy Jan Paweł II nam podpowiada, ty masz nadzieję na zmartwychwstanie. I może w tym życiu nie doświadczysz niesamowitych skutków uzdrowienia tej rany. Ona będzie dalej. Będziesz musiał się nauczyć z nią żyć. Ale gdy zmartwychwstaniesz, popatrzysz na siebie, na te wszystkie rany, których doznałeś na ciele i na duszy, to one będą ci przypominać o całym twoim życiu, o całej historii zmagań, upadków, powstań, walk, o twojej miłości i o twojej historii życia, która jest historią świętą. Tak jak rany Jezusa nam przypominają o Jego miłości, tak te rany, które mogą wydawać nam się nieuleczalne, I może nam się wydawać, że Jezus jakoś zwleka z ich uleczeniem. Wtedy zajaśnieją, bo Bóg nigdy nie zawodzi. Bóg nigdy nie zawodzi. A mówię to w kontekście tego, że my jesteśmy czasami bardzo mocno rozczarowani, a to rozczarowanie może zachwiać mocno naszą wiarą, gdy liczymy na jakiś taki szybki środek uleczenia. Panie Boże, jak odmówię nowennę pompejańską, albo jakąś inną modlitwę, albo wezmę patronkę Ritę jako świętą, to liczę na to, że po iluś tam dniach to się stanie, to się zmieni. Jak się pomodlę nowenną pompejańską za moją nieuleczalnie chorą babcię, to babcia nie umrze. A w trakcie modlitwy dziękczynnej, gdy dziękuję za to, że Pan Bóg ją uzdrowi, ona umiera. I co ja mam zrobić z tym? I czuję się oszukany, bo powiedzieli mi, że nowenna pompejańska to jest modlitwa nie do odparcia i na pewno zostaniesz wysłuchany. To są ważne rzeczy. I drodzy, nie chcę wam zabierać nadziei na to, że Pan Bóg nie wysłucha was za życia i nie ma co się modlić o zdrowie czy o uzdrowienie ran. Trzeba. To jest ważne. To jest ważne. Ale pamiętajcie, że te plany mogą być różne. I te niektóre rany w Bożym planie będą aż do zmartwychwstania. Tam dopiero zajaśnieją chwałą. Z pewnością modliły się siostry o to, żeby wola Boża się wypełniła. Siostry męczenniczki. Skończyło się ich śmiercią. Skończyło się brutalnym ich potraktowaniem. Dlaczego, można byłoby powiedzieć, Matka Boża ich nie chroniła? Dlaczego? Te niewierzący mógłby widzieć tam bezsens, a wierzący widzi tam nadzieję zmartwychwstania, że życie się nie kończy. Dzisiaj w Ewangelii mnie też porusza, że ten człowiek, który leżał przy drodze, a którego Jezus rany opatrywał, jest napisane, jest półmartwy. Czyli szklanka do połowy jest pusta, ona nie jest do połowy pełna, to nie jest półżywy człowiek, to jest półmartwy człowiek. Można pesymistycznie bardzo patrzeć na swoje życie, ale przychodzi nadzieja. Przychodzi nadzieja, że to życie się nie kończy i jeszcze czeka nas zmartwychwstanie i te rany zajaśnieją chwałą. I te rany będą przestrzenią działania mocy Bożej. Mam nadzieję, że siedzi ktoś wśród nas, tutaj, albo uczestniczy przez internet, który dzisiaj myśli, moja rana jest nieuleczalna, a za 50 lat albo za 100 będzie jego beatyfikacja i będziemy modlić się przez jego wstawiennictwo właśnie dlatego, że dzisiaj myśli o sobie, mam ranę nieuleczalną na swoim sercu. Albo chociaż jego rodzina będzie mogła się modlić przez jego wstawiennictwo, bo wie, że ten człowiek był wierzący i on słucha i modli się za mnie, będąc po tej drugiej stronie.
Wielka nadzieja na to, że nawet jeżeli odczuwamy, że nasze rany są nieuleczalne, bo to doświadczenie jest naszym udziałem, ja to słyszę od was, tak czasami myślimy. Mamy wielką nadzieję na to, że w tym wszystkim jest Boży plan. Jeżeli natychmiast nie jest rozwiązana ta sprawa, jeżeli szybko ona się nie poprawia, to człowiek wiary liczy na zmartwychwstanie i że Bóg nigdy nie zawiedzie, choćby wydawało się, że zwleka, choćby wydawało się, że jest o 15 minut za późno albo o kilka lat za późno, to on się nigdy nie spóźnia. Paradoksalnie tak jest. Tymczasem, drodzy, teraz jest dobry czas na to, żeby wyznać naszą wiarę. Powstańmy.